Witajcie dzisiaj widzowie. Dzisiaj będziemy coś odwalać z kuzynem. On, on ma też kanał na YouTubie i nagrywa o straży. I, i chyba nie tylko.
Zapraszam. Zapraszam. Zostaw lajka. Nie bądź, nie bądź fajka, zostaw lajka.
Mhm. Tak. Jeszcze możecie podstawić mu dzwoneczek. Tak samo jak mi. I subika. Macie nie robić, nie macie, macie nie wciskać łapek w dół, tylko łapki w górę, same łapki w górę. Bo będzie mega fest. A za pięćdziesiąt lajków zrobię premierę mojego zwierzaka. Albo i też nie.
Pierdziele.
To zależy od was, ile będziecie lajków, raczej subskrypcji, pomyłka, będziecie dawać. I to będzie bardzo doskonale. Albo będę robić, a, a za sto like, raczej sto subów, będę robić Handejsika w nocy. I to nagram wam. Wyjdzie Alexa.
Dzisiaj wleci też filmik o pierwszej w nocy. Postaramy się.
Co? Co wyleci?
Filmik o pierwszej w nocy.
Postaramy się, że o dwudziestej będzie oficjalnie yy, wyciągane od małego bobasa może w dupy flupy. O nazwie Tymek. W telewizji jest taki Tymek z Leną, a to Lena mieszka z kuzynem tym albo bratem świątecznym, ciotecznym, ciotecznym. Jezu, myli się <laughs> czasami. I będzie zajebiście wyrywany, wyrywaliśmy by w dupy flupy mu. Albo sobie. Te dupy flupy to są legendy. A jeżeli oglądają moi koledzy, to powiem, że warto kupować rzeczy z Miał, bo będzie nagrywanie z nimi. Będzie fi- będą filmiki z nimi. Tak dosłownie. I jeszcze dzisiaj o dwudziestej postaramy się rzucić, jak przechodzimy Minecrafta na hardkordzie. Tak postaramy się. Postaramy się, że przechodzę na koncie tego brata ciotecznego na, na trybie hardcore i będzie e, będzie, będzie Mówię wam. Ja się tak czuję trochę jak w, jak trochę gwiazda, tak się zaczynam czuć. Mówię wam, będzie zajebiście. I zostawiajcie lajka w górę, lajkacza i subskrypcję, żeby nie być jak ten cham, który zaraz poleci. Ta, to są chamy, kiedy nie zostawią łapki w górę, subika i dzwoneczka. To się dzieje z nimi. Oto, oto, oto. Ben, przyjdę do nich w nocy, kiedy będą spać i coś takiego będę im robić. Lepiej zostawiacie, bo będzie mieszkacie. Żartuję. Ale wiem, kto nie subskrybuje, wiem gdzie mieszkają wtedy. Z, kiedy, subskrym, kto będzie subskrybował, to otworzę sklep. I będą fajne przedmioty, gdzie nawet na Wojantin, na Palion Style nie kupicie. Na przykład jak sadzonki lub też sadzonki jakiegoś drzewa lub własne, go, własny rower. Ale, ale ten sklep będzie za dwa lata, tak myślę, że chcę go wypuścić za dwa lata. Ale jeżeli dobijecie mi do tysiąc, pierwszego tysiąca subów, to powiem wam, że będzie sklepik szybciej. Mówię wam. Będziecie tacy fajni, że aż was przytulam. Jesteście fajni, ale subskryb... Kto, osoby, które nie subskrybują, to przyjdę do nich z dzidą i rzucę ich patykiem. Patykiem i kamykiem. To więc subskrybujcie! Esa.